Zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w Nim sprawiedliwością Bożą. Współdziałając zaś z Nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Oto Słowo Boże.
Królowie cię ujrzą, staną zdumieni, książęta całej ziemi na twarz upadną, bo ja cię wybrałem, ja cię wybrałem. Dzień zbawienia wysłucham ciebie, dzień łaski wspomogę, wspomogę Ciebie, bo uczyniłem Cię przymierzem. Zapomnij matka o swym niemowlęciu, lecz matka siostra nie kocha rodzone dziecko. Oto jakaś matka zapomniała o swym dziecku. Ja nie Na moich dłoniach mam cię wypisaną. Kobiecie ujrzą całą sumieni, książęta cały ziemi, na twarz upadną. Bo ja cię wybrałem, ja cię wybrałem.
Czy ma jakiś związek z moim życiem, z wydarzeniami, które się w nim dzieją? A może jest jakimś wzorem niedoścignionym? Może wolałbyś, żeby to był jakiś człowiek, bo Jezus Chrystus jest Bogiem i jak ci rodzice mówili, musisz żyć tak i tak, masz 10 przykazań i masz je wypełniać. Ale doświadczasz każdego dnia, że jest to niemożliwe. Moi kochani, chcę przepowiedzieć wam dobrą nowinę. Tak naprawdę, dlaczego nie możemy kochać? Do tego jesteśmy stworzeni. Bóg z miłości i do miłości nas stworzył. Ale każdego dnia doświadczamy swojej niemocy. Dlaczego tak się dzieje, że mając coraz więcej, coraz bardziej posiadamy więcej, ale jesteśmy coraz mniej nieszczęśliwi. Dlaczego? Bo mamy strach przed śmiercią. Nie tą śmiercią fizyczną, chociaż wszyscy jej się też boimy. Tego czasu, tego dnia, kiedy i tak nastąpi. Ale mamy śmierć tą duchową, która przychodzi w sytuacjach niechcianych, kiedy nie realizują się twoje marzenia, twoje pragnienia, twoje plany. Kiedy twoja żona, która była narzeczoną, była piękna, cudowna, a wszedłeś w małżeństwo, stała się gderująca, gadatliwa, nie do zniesienia. Twój mąż, który jakby będąc narzeczony był szarmancki, wiedział jak i co robić. A kiedy weszliście w małżeństwo, zobaczyłaś, że jest nieudacznikiem, nawet żarówki nie potrafi wymienić. Dlaczego przytrafiają się choroby? Dlaczego rak? Dlaczego straciłem pracę?
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, Chwalcie go przy dźwięku donośnej trąby, chwalcie go na harfach i gitarach. Chwalcie bębenkami, chwalcie wśród tańców, chwalcie go na strunach i na fletach. Alleluja, alleluja, alleluja. Chwalcie go na cymbałach brzmiących. Wszystko, co żyje, niech wielbi Pana. Chwalcie i sławiajcie Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.